Chłopcy, odwagi! Tędy!
Guciu! Poszliśmy w prawo!
Jestem głodny! Ale tutaj są tylko same grzyby.
Pośpiesz się!
Pośpiesz się, pośpiesz się, pośpiesz się. Nie musisz tyle razy powtarzać. Na słuch mi przecież nie padło. E? Maja? E? Jak powiedziała? W prawo czy w lewo? E? Niebezpieczeństwo z prawej? Lecę w lewo. Ła! Maju, czekaj na mnie! Ja się boję! Maju!
A?
O, zgubił się i lata po tunelach. Na pewno strasznie się boi.
Zaprowadzisz nas do niego?
Jest mnóstwo tuneli. Guciu, powiedz, co widzisz w tunelu!
Nic nie widzę! A! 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 A tu jest taki wielki grzybor!
Ale grzyby rosną właściwie wszędzie.
Różowy!
Ja wiem, gdzie jest ten różowy grzyb. Guciu!